Wy macie tego Bolta włączonego już, czy jeszcze nie?
No ja nie wiem.
Nikt nic nie dostanie, kurwa, bo tu nie będzie zamówień.
Dobra, to...
Tylko problem jest taki, że ja mam motorbike ustawiony tutaj, a nie, nie mogę przestawić tego, bo już się nie da samemu.
Już jest?
trzy kilometry jedenaście brutto. Szybko poszło. Nie zdążyłem nawet usiąść, ani nic, a zamówienie wpadło. No dobra. Bo to dawno nie było. Dobry. cztery H? Dziękuję. W ogóle poprosiłem Everstara, żeby mi zmienili z tego skutera na rower, bo miałem ustawione. Ciekawe, czy teraz będę miał mniej zamówień. No ale szybko to ogarnęli, więc gdybyście chcieli mieć taki sprawny supporcik, to zapraszam. Chujowy budynek to nie to. A dobra, mogłem inaczej pojechać, teraz widzę, że to jest przy ulicy tam. Yy, Bolt. Dobry. Proszę bardzo. Do widzenia.